Witam Was serdecznie. Będziemy dzisiaj zwiedzać. Ja jestem Aneta w Belgii. Zapraszam Was na zwiedzanie starych mebli. Zobaczymy, co tutaj ciekawego jest, co możemy spotkać. Jeżeli będzie Wam się podobał odcinek, to proszę zostawić łapkę w górę. Taki stół pięćdziesiąt dwa euro. Ciekawy wzór. Do tego krzesła. Tutaj taka ciekawa dosyć szafka. trzydzieści siedem euro. Tutaj widzimy szafę po trzydzieści dwa euro. Wydaje mi się trochę droga. Tutaj mamy różnego rodzaju naczynia i zestawy z filiżankami. Już patrzę, o, cena dwa euro dziesięć centów. Tutaj mamy po euro osiemdziesiąt. I tutaj również euro osiemdziesiąt. Tutaj takie małe za sześćdziesiąt centów. A tutaj mamy po dwa dziesięć, również takie ładne. Bardzo mi się podobają. Tutaj możemy dostać różne szklanki, na przykład, na przykład Coca-Cola. Tu mamy takie talerzyki po trzy pięćdziesiąt, ale wydaje mi się, że drogie są.
I tutaj mamy talerzyk niebieski porcelanowy w cenie dwa czterdzieści. Tutaj taka ładna porcelana po dwa osiemdziesiąt oraz ładny obraz po pięć euro. Dosyć ciekawy. Ten sklep akurat jest pomieszany, czyli możemy zobaczyć stare meble używane, a także zobaczyłam asortyment z używaną odzieżą, tak jak na przykład używane buty, i pokazuję tutaj właśnie, w jakiej cenie są, oraz podeszwę, że nie były dużo użytkowane te buty, w bardzo nawet dobrym stanie, bym powiedziała. Tutaj mamy spodnie i kawałek dalej mamy znowu buty. Tutaj są bardzo ładne buty, takie właśnie błyszczące się, srebrne. Bardzo fajne, w cenie siedem euro i dziesięć centów.
Tutaj dostaniemy fotel po dwadzieścia dziewięć euro, a także kanapa po pięćdziesiąt osiem euro. Tutaj widzimy szafkę po dwadzieścia trzy euro w takim bardziej nowoczesnym stylu. Dobrze się otwiera, dosyć pojemna. I następna półeczka, jest ona po dwanaście euro. Tutaj zobaczymy również piano do sprzedaży, sto dwadzieścia trzy euro, dwudziesty piąty tydzień, jak już to stoi, no ale widzicie, klawisze są nie za ciekawe. Tutaj widzimy komodę za osiemnaście euro, trzydziesty piąty tydzień, jak już ta komoda stoi. No i niestety póki co brak chętnych na kupno tej komody. Tutaj mamy skrzynię za sześć euro pięćdziesiąt pięć centów. Tej skrzyni całego uroku dodają właśnie elementy złote. Tutaj widzimy kanapę za dziewięćdziesiąt siedem euro, ale wydaje mi się, że to jest cena na te dwie kanapy. I tutaj widzimy stoliczek po dwadzieścia trzy euro, szklany, bardzo ładny. Po raz kolejny możemy zobaczyć, e, regał z rzeczami. Tutaj teraz są akurat spodnie w granicach czterech bądź też pięciu euro. Pokazuję tutaj rzeczy, ponieważ, ym, myślałam, spodziewałam się, że ten sklep będzie większy, a okazało się inaczej. Tutaj widzimy oryginalny sweterek firmy Zara, biały, w cenie sześć euro dziesięć centów. I tutaj kolejny bardzo ładny sweterek, taki misiowaty polo, z Polaru po sześć euro dziesięć centów. Bardzo ładny kolor. Tutaj ja wybrałam sobie parę rzeczy i pójdę teraz do przymierzalni przymierzać. Tutaj przymierzam sweterek po sześć euro dziesięć centów. Następnie tutaj przymierzam kurtkę skórzaną, bardzo ładny kolor, bardzo fajna, po osiemnaście pięćdziesiąt. Także no trochę droga, ale bardzo fajnie leżała. Fajny krój, niezniszczona i przyjemna taka w dotyku. Tutaj przymierzyłam jeszcze marynarkę trochę dłuższą, o rozmiar zapewne większą i zapomniałam pokazać ceny, za co przepraszam. Ale tak mi zaimponowała, że skupiłam się tylko na wyglądzie. Tutaj mierzę kolejną bluzeczkę niebieską po trzy dziewięćdziesiąt euro. Bardzo fajny krój, ładny kolor. Kolejna bluzeczka w kolorze zielonym, o ciekawym kroju. Dość wygodna, w cenie cztery euro sześćdziesiąt Tutaj fajna bardzo jest sukienka, bardzo ładny kolor. Wydaje mi się, że pasuje do mnie i w cenie osiem euro dziesięć centów. Tutaj zobaczyłam takie czarne cudeńko, taki fajny płaszcz czarny, bardzo miły w dotyku. No naprawdę musiałam to przymierzyć. Lubię takie misiowate rzeczy.
czternaście euro.
Bardzo przyjemne, tylko wydaje mi się, że jednak troszeczkę za duże. <laughs>
Też czternaście euro.
Tutaj kolejny jest, y, taki puchaty właśnie płaszczyk, tak jak słyszeliście, za czternaście euro, także naprawdę niedrogi. Bardzo podobny do poprzedniego, puszysty, fajny. Tutaj kolejny przymierzam płaszczyk, nieco krótszy, również koloru czarnego, bardzo ładny, miły w dotyku. I ten płaszczyk kosztuje akurat dwadzieścia pięć euro. Ja mówiłam tutaj cenę, ale niestety musiałam wyciszyć, dlatego że leciała muzyka. I tutaj przymierzam taką bardzo fajną, ciekawą kamizelkę, taka zrobiona jakby w pióra. Bardzo ładny kolor, bardzo wygodna i nawet niedroga, bo pięć dziewięćdziesiąt. I tutaj przymierzam prawdopodobnie futerko. Nie znam się na tych rzeczach, natomiast było to przyjemne w dotyku. Troszeczkę za duże, ale miłe w dotyku. Nie wiem, czy to prawdziwe, czy nie, ciężko mi to określić. Natomiast cena była bardzo droga, ponieważ trzydzieści sześć euro. Kupić nie kupiłam, ale bardzo ładne. Dostaniemy tutaj również oryginalną rzecz, jak na przykład z H M u w cenie cztery sześćdziesiąt, sukienka czerwona. Tutaj widzimy taką piramidkę, natomiast kiedy ją podniosłam, była naprawdę, naprawdę ciężka. Po trzy osiemdziesiąt euro. Tutaj zobaczyłam takie żelazko za cztery osiemdziesiąt. Nie znam się dokładnie, ale prawdopodobnie było to z miedzi. Bardzo, bardzo ciężkie. Ledwo co uniosłam to <laughs> w mojej ręce. I następne po trzy osiemdziesiąt.
I tutaj mamy taki talerzyk ozdobny, jakby wzór z Egiptu bądź też z Tunezji. I tutaj taka rzecz, prawdopodobnie jakiś czajnik za cztery osiemdziesiąt. I widzimy tutaj piękne wazony w cenie dwanaście dziewięćdziesiąt pięć, bardzo ładne. Tutaj widzimy kolejną figurę po dwanaście euro, związaną z Egiptem. Tutaj widzimy takie duże naczynie szklane, kosztuje ono dwa osiemdziesiąt euro i zapewne ma nam służyć jako świeca. W dalszej części widzimy ładne porcelanowe talerzyki po dwa osiemdziesiąt, wzór japoński bądź też chiński. Również widzimy takie mniejsze talerzyki po euro osiemdziesiąt, bardzo śliczne. I także za osiemdziesiąt centów taki w kolorze złota. I tutaj widzimy wazon po szesnaście euro, taki ładny w kwiaty na tle czarnym oraz niebieski z fajnym młynem w cenie osiem euro dziewięćdziesiąt pięć centów oraz taki chiński po dwanaście euro. Bardzo ładny. Tutaj zauważyłam taki ładny talerzyk za trzy osiemdziesiąt z Tunezji. Bardzo ładny, kolorystyczny. Tutaj za dziewiętnaście euro chciałam Wam pokazać, że to, co widzimy tutaj, to jak widzicie, jest to związane z, z piramidą. Natomiast ten kawałek tego czegoś, bo nie wiem, jak mam to nazwać, ale, ale to było tak bardzo ciężkie, że prawie nie dawałam rady, żeby to w ogóle <laughs> podnieść. Natomiast, y, wywarło to na mnie ogromne wrażenie, ponieważ codziennie takich rzeczy nie widzę.
Widzimy tutaj również trochę kryształu. Ten wazon jest na przykład po dziewięć osiemdziesiąt. No, kryształy to zawsze jest piękna rzecz. Tutaj widzimy po trzy osiemdziesiąt. Bardzo ładne. I tutaj taka miseczka za trzy osiemdziesiąt również. Bardzo śliczne rzeczy. I tutaj spotkałam drewniane pudełka, które mogą służyć do przechowania biżuterii lub też jakichś korali w cenie po dwa osiemdziesiąt i trzy euro.
Ja już wróciłam, e, powiem Wam, że byłam pierwszy raz w tym sklepie. A naprawdę nie wiedziałam, czego mam się spodziewać. E, pierwsze wejście, jak weszłam, to w ogóle, w ogóle byłam zaskoczona, że widzę mm, rzeczy używane. Bardzo byłam tym zaskoczona, natomiast e, później kawałek dalej jak szłam, no to widziałam e, meble używane, e, ale z mojej obserwacji, gdzież widzę kolejny sklep z używanymi meblami, sądzę, że ten sklep naprawdę był drogi. Także w mojej ocenie sklep taki pomieszany właśnie z używanymi meblami i rzeczami. Za to muszę przyznać jedno, co mi się najbardziej podobało z tego całego sklepu, to naprawdę przymierzalnia była bardzo przytulna, czyli tak trochę tej cegły i miała piękne zasłony ta przymierzalnia, także przymierzalnia na plus. Napiszcie teraz wy, czy Wam się podobał ten sklep, co Wam się podobało lub też nie podobało. Dziękuję, że ze mną byliście i zapraszam do następnego odcinka. Cześć!